Cześć, z tej strony Grzegorz. A w tym filmiku daję szybkie info o tym, że będę przez następne tygodnie pewnie wgrywał te poradniki, powiedzmy, no przejście przez dokumentację JavaScriptu z przykładami i takie krótkie omówienie, bo ja tam jakby nie wychodzę poza to, co jest w dokumentacji za bardzo, no czy wiadomo, tam jakieś przykłady swoje zrobię, ale tutaj jakby fokusowałem się, tak skupiałem się bardziej na JavaScripcie, tak żeby jakby sam JavaScript poznać, bo jest dosyć prosty i łatwo można tutaj coś napisać, używając tylko przeglądarki i tam pliku tekstowego. Dlatego na tym się skupiałem. HTML-a tam niewiele jest. Jest troszeczkę HTML-a, ale na tyle mało, że jakby nie był to jakby to nie było główne skupienie się na tym HTML-u. Dlatego przez większość tutaj tego HTML-a za bardzo nie doświadczycie. I jeżeli wgram te wszystkie tutaj filmiki, no to będę miał dwie ścieżki, na które mógłbym się skupić, na których mógłbym się skupić. Pierwsza ścieżka no to jest taka typowo webowa. Nie jestem w tym jakoś super mocny, dlatego nie wiem, czy będę chciał jakby skupić się na takich webowych rzeczach, czy na czymś bardziej ciekawym, czyli jakieś tam, wiecie, no, programowanie jakichś gierek, coś takiego. To jest ciekawsze, w sensie ambitniejsze. I może na tym będę się chciał skupić. No i tam wykorzystać pewnie jakieś algorytmy też w JavaScripcie, które kiedyś tam powstały i fajnie by jakby poznać się na nich. No ale to jakby kwestia przyszłości, więc nie wiadomo, kiedy to wyjdzie, ale te pierwsze tam 29 odcinków to będę wgrywał. No i tutaj mam też przygotowane jakieś tam linki, z których korzystałem. Także no, mam nadzieję, że komuś to się przyda. Jeżeli nie, no to trudno, ale wgram już. No i tyle, dobra. Na razie, dzięki, hej.